E, witam w kolejnym filmiku. Tym razem, jeżeli chodzi o makijaż, nie wykonałam go paletą e, nową, którą e, nabyłam, czyli e, Nabla Secret e, Palette. Na wstępie powiem, że tak, róż The Balm, e, trochę bronzera Kobo, e, pomadka to jest Airplane Mode Color Pop, bardzo twarzowa, super się utrzymuje. Jeżeli chodzi o makijaż oczu, już trochę pomigam tym połyskliwym, trochę tym dołem takim, tam jest taki jeansowy cień, metaliczno, diamentowo, drobinkowy. Generalnie całość dopasowałam też do stroju oczywiście. Użyłam e, pięknego, chłodnego brązu matowego, on się nazywa Contigo, trochę w załamaniu dałam więcej ciemniejszego. Ten połyskliwy cień na bazie z N Y X oraz w kąciku bez bazy. On tak połyskuje na trochę złotawo, trochę różowawo. Gdzieś jest taki złotawo ciepły. System to jest właśnie Hyper Sensual. Dałam trochę tych brązów na dole, trochę takiego różu Giulietta, natomiast tutaj w środkowej części jest to na dole e, chyba najpiękniejszy, naj, dla mnie najba-, <laughs> najbardziej wybitny cień tej palety, czyli e, Fantasize, e, właśnie taki jeansowy, metaliczny, drobinkowy, to jest ta ponoć nowa formuła w cieniach Nabla, taka diamentowa e, i właśnie na bazie z N Y X-a. A akurat po prostu mam taki kombinezon, który ma takie ciepłe tony, różne takie właśnie miedziano-brązowawo, beżowo-brązowe i właśnie ma też akcenty niebieskie, także pięknie się to wszystko komponuje. Także dziękuję za uwagę. A jeżeli chodzi y, o perfumy dnia, y, to y, testuję sobie, więc jak tutaj mam takie właśnie bardziej testy na nadgarstkach lewy, jest to Futur, y, Robert Piguet, y, natomiast drugi zapach na prawej przedramieniu jest to też Robert, Robert, Robert Piguet, <laughs> jak dobrze wymawiam, to będzie Robert, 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 nie wiem, to takie będzie takie R H, Robert, Robert, powiedzmy tak. Ym, Junis, jak dobrze wymawiam. Yy, powiem tak, początek bardzo fajny, taki, ja generalnie ten zapach już znałam wcześniej, teraz mam po prostu flakony, ale miałam kiedyś jakiś samplerek. Yy, Futur chyba nie do końca znam. Ten <clears throat> Junis, on jest taki owocowy, ym, tam jest wyczuwalny motyw czerwonej porzeczki w stylu Grosseliny, czy też ym, Grande Joie od Italii. Natomiast ten zapach niestety wypada słabiej, bo on pozbywa się potem tej takiej świeżości goryczki, tylko właśnie jest taki bardziej, później się wysładza. Jest tak różnie, nie wiem, zaraz wychodzę, nie wiem co użyję globalnie, natomiast yy, bardzo jestem rozczarowana tą, tą tę paletą. Tak. Yy, być może właśnie będę nagrywała właśnie takie różne zestawienia, yy, co można z niej wyczarować. O, to i tak filmik nie oddaje, ale widać, że na dole jest ten jeansowy. Yy, bardzo twarzowy makijaż w ogóle, bardzo mi się podoba. On jest taki delikatniejszy względem tych, które miałam ostatnio, bo używałam często turbopigmentów, ale też również się bardzo ładnie mieni, błyszczy. Jest taki, yy, bym powiedziała, ciepławy, względem też właśnie tego kombinezonu. Yy, Tak, także to tyle. Mm, co jeszcze chciałam powiedzieć? O perfumach powiedziałam. Nie wiem co... Aha, użyłam dzisiaj w ogóle rano, bo już byłam na dworze. Yy, użyłam yy, Guerlain Terracotta Le Parfum, czyli przepiękne, takie osłodzone, takie lekko karmelowe, yy, narkotyczne białe kwiaty. Przepięknie, dzisiaj jest chłodniej, to jest fajne, dzisiaj jest <laughs> chłodniej i jakoś w ogóle e, zachciałam się czegoś mocniejszego, także użyłam tego zapachu. Ym, I też nadgarstkowo testowałam wówczas inny zapach Kate Spade, jak dobrze mówię. Kiedyś pokazywałam taki zielony zapach, taki właśnie liściasto, zielonkawo, mokro, trawiasty. Tym razem mam zapach, który ma w sobie róże, piwonie oraz kwiat wiśni. Ale o nim będzie szerzej w jakimś osobnym filmiku, także... A, Futur też będzie osobno, czyli zrecenzowany. Generalnie ciekawy zapach, ale trudny. Trudny, nie każdemu się oczywiście spodoba, to jest taki, bym powiedziała, no trochę nie dzisiejszy, zielono-szyprowy, ale ma swój na pewno urok. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia.